Siemanko gołąbeczki. Piąteczek. Godzina dwunasta zero zero. Rano przyjechałem, tylko dałem im jeść i pić. Dzisiaj gołębie czekają na ślub. Ślub będzie z Gocławia, z Warszawy. Patrzcie, które tu młode wlazły. Ten jeszcze jest do zabrania i ten. Dzisiaj sobie te będą latały, zaraz je otworzę. Miało być szczepienie, ale to wszystko się troszkę pogmatwało. Nie ma szczepienia. Ślub o piętnastej trzydzieści, gdzieś muszę o czternastej wyjechać. Jak to piątek, koreczek, wszystko możliwe. Patrzę, kurde. Wczoraj drzwi mi się przewaliły, <laughs> na szczęście. Znaczy mi, ojcu. Na szczęście stał pojemnik z wodą i obyło się bez strat. Dobra, zaraz to wypuszczę. Jest bardzo parno, że tak powiem, duszno, parno. Co mu się stało? Ten jakiś taki jest dziwny, zaraz go muszę złapać. Taki biedniutki. Szarpał się z kimś, czy co? Już takie mizerne te młode, niektóre też. Aż strach na nie patrzeć. Dobra, wypuszczę to. Już nie mogą się doczekać. Zobaczcie wczoraj, co tu się działo. Gradobicie, jakaś ulewa straszna. Ja w tym czasie byłem w robocie właśnie. No, aby tylko jeden wyskoczył. No dzisiaj pogoda, wam powiem, taka jest troszkę, troszkę jest parno, niedobrze. Mam nadzieję, że, że gołębie wrócą ze ślubu. No, trzeba je wypędzić chyba. Wczoraj siedziałem zamknięty cały dzień pod siatą. Parno. W tym roku bardzo długie lęki. Nie kończą się. Nie chcą się wybić, ale jakie ciężkie.
No dobra, nie męczę. Siadajcie sobie. Tylko nie tam. Żółte doszły do siebie, zaczęły wychodzić. Przynajmniej jeden jest. Tiplerki. Ten to kocwaj. Zmęczony. Parno jest strasznie. Ok. <laughs> Poleciał. Nie chcą być nagrywane. Bocian się zaprezentował. O, o, o. Jakie długie nogi ma. Po wielkim łbie jaki wyszedł. Ładny, wysoki. Właśnie zakupiłem. Przysłali mi produkt. Sebastian go tak zachwala, no mówię, kupię im to. Nie będę się tutaj wygłupiał z tą <laughs> z ropą, bo nie wyrobię na te karnistry. Zobaczymy. Ojciec przedwczoraj złapał Marcinowi obinerka takiego i takiego tiplerka żółtego. To dziób to ma jak bocian. <laughs> Siedzą na odbiór. Wszystko oddaję do brata. Niech ma, niech mu lata. <laughs> Powiedzcie mi, co to jest. Mówię, co to mi tu siedzi? Z Budapesztem. Młodym. Na sztukę, żeby mi nie uciekały, coś podłożyłem. I nie wiem, co to jest teraz. Zobaczcie, kapciuszek na białym ogonie, ale fartuszek ma cholera. Niestety. A wszystkie jasne po nim wychodzą. I wyloty, i, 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 i na szarym ogonie, i jakieś przeplatane. I zobaczcie teraz na białym ogonie. Jest i ten drugi. To jest drugi. Zobaczcie, jest na piór tylko dwa chyba. Chyba dwa tylko ma piórka. Panie Mariuszu, po pana jasnych po dwóch parach. Po starej parze i po młodej parze, którą ja sparzyłem w tym roku. Takie dwa.
Jeden widniejszy, ten po prawej, i drugi ciemniejszy. Takie ma oko dziwne opuszczone, ale on tak od początku ma. Myślałem, że coś go pobiera, ale, ale on tak ma od początku. Takie koniki nienakarmione jeszcze. A to mój najładniejszy pasiak łomżyński w tym roku. Yy, ostatni. Tylko ma dziesięć na jedenaście po prostu. Ale dobrze, że przyloty nie przychodzą, nie wychodzą po nich, bo to przecież taki był miks ta samica, że <laughs> jasne z, z, wyszwan, z, z żałobniczką łomżyńską i wychodziły takie właśnie. Ciężko nagrywać w gołębniku, bo syf straszny. Będzie trzeba się ogarnąć, ale powiem wam szczerze, że e, trochę jest teraz lipa. Nie wiadomo, czy będę pracował. Na pół etatu może być słabo. O, winerki się wykluły, zobaczcie, w szparze. Wszędzie są. Ja już nie panuję nad tym tak naprawdę. Wszędzie są gdzieś jakieś gołębie. <laughs> Młodego będzie karmił. Masłowy jeden się wykluł. Czekaj. Gdzieś te czepelki się powychowywały, troszkę powychodziły już na zewnątrz. Jest tego. Bałaganiarze wykąpane. piętnaście po drugiej. Zaraz się będę szykowała po głębie. W pół do wyjeżdżam. I tak ludzie mówią: Tomek, ty drogie masz te gołębie na ślub. Ja bym cię chętnie <laughs> wziął, ale ty jesteś drogi. A ja mówię, przynajmniej jak będzie jakaś niespodzianka odnośnie, odnośnie zabrudzenia, to będę miał na ten, na pralnię ludziom oddać. I tyle w temacie. A powiem wam tak, dwadzieścia gołębi, wielkie serce, dojazd, moje zaangażowanie, mój, mój czas. Po prostu kto chce mieć fajnie, to ma, a niektórzy mogą sobie kupić na targu, mogą sobie, oczywiście nikomu nic nie bronię. Każdy ma jakieś tam swoje E, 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 że tak powiem, wymagania. No ale u mnie będzie na sto procent biało, zdrowo i czysto. Przede wszystkim. Dobra. Łapiemy i lecimy. Duszno, parno, mam nadzieję, że nie będzie padało. Może być ciężki lot. Wróciłeś, odpocząłeś. Z Warszawy nigdy nie leciałeś z tamtych kierunków. I dzisiaj cię wezmę na próbę jako dwudziestego. Zobaczymy, czy dasz radę. Troszkę opóźnienia, ale ruszamy na Gocław. Oprócz błękitnego nieba nic mi w życiu nie potrzeba. Patrzcie, jakie chmurska. Takie są kulumibusy, kulumusy. dwadzieścia minut do miejsca docelowego. No a pogoda jest jaka jest. Różnie to może być. Mam nadzieję, że nie będzie padało i żeby nie będzie burzy, bo będzie lipa. Tego zawsze się boję najbardziej. Dziwne te chmurska. Jadę w tamtą stronę i, i coraz brzydsze. Duży kościółek. Tu pan ma bardzo fajny samochodzik. Kurde, trzeba odejść, naprawdę moloch. Dobra. Gołębie czekają w pogotowiu. Start. Tego się spodziewałem. siedemnasta dwadzieścia jeden w piątek to jest straszna pora na powrót, ale ślub się udał. Gołębie poleciały, deszcz nie pada. Ten, co mi wcześniej uciekł, to mówię właśnie, że ojciec zadzwonił, powiedział, że już jest. Się zdziwił, że jeden przyszedł tylko, ale jest. Eee, siedemnasta dwadzieścia jeden. Ciekawe mi się wydaje, że z godzinę pewnie będę jeszcze jechał. Także do zobaczenia w domciu. siedemnasta pięćdziesiąt pięć na wysokości tłuszczu Trojan. Deszcz. No ciekawe, czy są już w domu? Godzinę ponad. Zobaczymy. osiemnasta dwanaście. Zobaczymy.
U mnie tylko tak mrzy. No ale są, zobacz, patrz, kto pierwszy wyszedł. I co? Cała para była i oczywiście kropek. No to jak kropek jest, to co to można? To co tu mogło zginąć? Tu jest cała para. Tu jest. Tu są. Tu są, tu są dwadzieścia jeden. Tam sobie siedzi. A ciekawe, czy samiec od niej wrócił. Mhm, czekaj. Jest, są tutaj. Godzina jest, czekaj, szesnasta czterdzieści, jakoś coś takiego. Były wypuszczone. O, tu moja najstarsza samica chyba. Nie, to nie ta. Także dały radę. Rozpieczętować teraz to, umyć. Bus się przydaje. Bardzo dobra sprawa. Dzięki niemu mogę Mogę się realizować, skarbenek, ty moja kociunek, niedobra jesteś taka, kurde, ty, ty szalona jesteś, ty. Ech, zawsze na mnie czeka. Gołębie czekają, ty czekasz. No i zamykamy patologię. Polatały dzisiaj troszeczkę. Od godziny dwunastej do osiemnastej wystarczy im. Bocian. Bocian na czarnym dziobie. No i poszło stado w górę. I do wieczora mają labę. Rano to podobno chodzą teraz, ojciec mówi, nie wiem, dawno nie byłem. Ale już na stado swoje całe, na całe stado <laughs> zarobiły na pszeniczkę, także warto trzymać. Bo pan Piotr na działce miał właśnie gołębie. Mówi, przychodzi rano, patrzę, gołębnik upalony, gołębi brakuje, cały się nie spalił, ale no ale co zrobisz? Na działkach ciężka sprawa właśnie, bo to nie przypilnuje człowieka, może ktoś po złości zrobił, wiadomo, gołębie to ludziom przeszkadzają. No i dobra, kręćcie się w koło, swoje zrobiłyście. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. No i pozdrowienia dla pana Piotra. Trzymaj się, chłopaku.